Siemaneczko, witajcie w pierwszym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Ty, Niemiec!
Ze...
Niemiec, kurwa, tutaj idzie! Kurwa, pa, pa, jaki Niemiec, kurwa, jaki... Ej, Chińczyk!
I ze mną będzie grał jegomość z live'a, Krystian.
Chińczyk! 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 A no siema, siema, Polacy! Ja Chińczyk!
<laughs> E, cing, ciang, ciong, cing, dobra.
Chińczyk, kurde, tutaj idzie!
E, ja...
Że kurwa!
Dobra.
A pięćdziesiąt na godzinę mamy iść. Dobra, to idę pięć... A dobra, dołączam. O kurwa.
Krystian, dołącz.
Jawol.
Dołączasz?
Dołączyłem. Kurwa, milion złotych, idę za, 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 za kupy, kurde, na, dla Mateusza, kurde, kupię sobie tam latarkę mu kupię, żeby sadził.
Mm, a. A, czekaj.
Żeby dobrze sadził.
Muszę...
Wolne? Będę szybki. O! A, szybki. O kurwa, szybko.
Chwila, gdzie to było? To, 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 to.
A kamienie trzeba kupić, na kamienie zbierać, kurde. O ja pierdolę.
Ja te kamienie po prostu wyłączę.
A pa! Kurwa, mamy Polacy kamieniowy, kurde.
Ta co to jest jakaś kuźwa, nie wiem, kopalnia kamienia łupanego, że my mamy kamienie z pola zbierać?
<laughs> Tak, my Anglik, kurde, ała moi, kurwa, no, ała moja, moi chuj.
Hmm. No to wejdź, Krystian, do sklepu i kupuj te maszyny, jakie nam będą potrzebne.
Dobra. Kurwa.
Od razu...
Tablicz, tablicę rejestracją zmieniam, kurde, do chuja, cicha.
Od,
Anglik, kurwa.
od, od razu mówię, że wywaliłem też chwasty i kamienie. Oj, ale zlagowało.
Tak, bo kupiłem.
Aha.
Tani, tani, tani traktor, kurwa, pani, kurwa.
U, tu, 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 tu.
Co tu jeszcze tanie? Kurde, co tu jeszcze tanie? Co to jest? Chuj, bierę cały sklep tani, kurwa.
No a kurwa nara. <laughs>
Oddawaj mi, kurwa, traktor! Kurwa, masz!
Nie ma, mój traktor.
Kurwa.
<laughs>
Mój, kurwa, traktor właśnie pieniądze zarobiłem za, kurwa, sprzedaż.
Ta, pieniądze zarobiłeś. Śmieszny jesteś.
Za, za, z, za tego pajaca wygoniłem z, z który hałas zrobił, kurwa.
<laughs>
<laughs> W piwnicy.
Aha.
Można G P S-a sobie ustawić, żeby pokazywał, gdzie trzeba jechać? Nie, dobra. No jechałem w tę stronę. O, dobra, jedziemy, panie.
Co to kurde? Wszystko kupuć, kurwa mać. Tu.
Jakby co, to przepraszam za to przecięcie, ale ten debil musi kupić te rzeczy. No właśnie.
Tanie rzeczy, kurde, i już się skończyło, kurwa mać. Kombajn trzeba, kurwa, kupić, kurwa.
A no to kup, kup.
Kurwa, kupuję, kurwa, do te, ten. Ach,
Ohoho.
kurwa. Macie, Maciek, kurwa, synek, łap ten kombajn.
<laughs> Moja przy...
Kurwa. Header też łap, kurde, z, z, zaje tam grogen headerem. E, mamy, co mamy, kurwa?
Okej. Traktor mamy w tym.
A, dobra, przyczepa, bo przyczepa to jest do czegoś innego, kurwa, jak się dowiedziałem. Ja nie pola. Nie, o, ja tu nie rozumiem. O, tutaj jest przyczepa, o decyzja Chiny nie kupować. O ja cię, kurwa. Tyle litrów, tyle, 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 kurwa. Jedę tu wywikę. Ach, kur. Jak kupi, to kupi. O kurde. O ja.
Dobra.
Ja mam jeszcze tam rura jakaś, kurde.
Dobra.
Jak nie, to kurde.
I cyk bierzemy, i cyk bierzemy mu kombajn spod nogi.
A ci dam, kurde, pod nogi, kurde, ty kurki byku.
<laughs> Bierzemy.
Oddawaj mi traktor. Bo kupuję.
Za ile ty ten kombajn kupiłeś?
Ja chuj nie wiem.
Co to były za przeceny? Przecież w dziewiętnastce ten kombajn by z osiemset tysięcy kosztował. Co ty żeś kupił?
To ja, kurde, kupiłem bele jakiego, kurde. Ważne, że był.
Ja myślałem, że ten jakiegoś ciapka kupi.
Y, dobra, trzeba traktor do orania, kurwa. Y,
Przecież mamy traktor jeden.
O! No patrzcie, typowy Polak nawiguje, kurde, no patrzcie, typowy Polak, kurde, no, po, no patrzcie,
Puść mnie na lewy. Ja tu, ja tu driftem wjechałem.
ja ci lewy dam ci, kurde.
Ja tu driftem wjechałem.
O, driftem, kurde, ty byś widział z driftem.
O jest.
Kurwa, sarna, sarna! I wypierdolaj, kurwa się!
Gdzie sarna?
Sarna, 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 sarna. Kurwa, na leń, na leń! On tu, on tu do panny, kurwa. On, on, kurwa, on, on.
I tym pięknym akcentem możemy zakończyć pierwszy odcinek.
Cip, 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 cip. O, gdzie ta sarna, kurwa?
<clears throat> Więc on szuka sarny, a ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
No. Wypierdala z mojego, kurwa.